A patronuje nam Ksawcia jako patronka K sto. Siemaneczko, cukiereczku. Powiedz mi, co wiesz o wrestlingu? Bo jeżeli W W E tudzież W W E coś ci mówi, to już wystarczająco, żeby zainteresować się W W W, czyli World Wide Wrestling, grze, która pozwoli ci wcielić się w niezwyciężoną panią a la Rey Mysterio, która jest luchadorką, tudzież potwora, gościa, który już od początku jest ustawiony jako Rudo, gość, który będzie miażdżył, a przynajmniej na scenie, bo to, co poza sceną się dzieje, to już zupełnie inna sprawa, bo w końcu kayfabe a życie to dwie różne rzeczy. Ale jeżeli nie wiecie, czym jest kayfabe, to dzisiaj się tego dowiecie. Intro. Siemaneczko wszystkim, w dzisiejszym odcinku opowiem wam co nieco o R P G-ku, który jest Powered by the Apocalypse, czyli co? Czyli to, co tygryski, a przynajmniej Sile w czapkach lubią najbardziej, bez czapki też bym lubił. W każdym razie, zakładacie maskę? No ja nie mam tutaj dziurek w czapce i raczej nie zamierzam sobie ich dorabiać, ale wiecie, zakładacie maskę i gotujecie się na to, żeby komuś wpitolić. O ile na to wam pozwolą wasi mm, szefowie, scenarzyści, wiecie, bo to wszystko w końcu trochę taki teatr. Chociaż nie do końca, pewno nie jedna osoba by mnie za to zatukła, ale no powiedzmy sobie wprost, wrestling jest ustawiany. I skoro już to wiemy, to teraz tak. Ustawiany i ustalany, kto co wygra, kto, co jak ma wyglądać, no i najważniejsze to w końcu widowisko. Musi być widowisko. I ten cały klimacik tych walk, tego jak one będą wyglądać, czy ktoś ustalony do tego, żeby przegrać, wygra, czy jakiś inny wejdzie tutaj jakaś intryga, co się dzieje poza sceną, poza galami i jak wygląda sprawa pomiędzy jakimś menadżerem, który może się nie lubić na przykład z jakimś jednym z uczestników. To wszystko to są przeżycia, które będziecie mogli tutaj właśnie rozegrać. World Wide Wrestling pozwala wam na troszeczkę obyczajówki, troszeczkę akcyjniaka, troszeczkę zobaczenia takiej walki z korpo, ale nie w sposób cyberpunkowy, tylko w sposób pracuję dla niego, ale muszę robić swoje. Jest to o tyle ciekawe, że tak na dobrą sprawę to nie jest tak bardzo odległe od tego, co się dzieje w rzeczywistości. Ma to być odbiciem tego, jak to wygląda za scenami prawdziwych gal. Bardzo ciekawa wizja, ponieważ nie idziemy tutaj w jakąś fantastykę, a jednocześnie ta fantastyka jest, no bo w końcu jeżeli kayfabe, czyli właśnie takie ustalenie fikcji, gdzie widzowie przychodzą na galę, zawieszanie, zawieszają niewiarę i wiecie, elo, wchodzimy w to, że ktoś na przykład ma kontuzję, chociaż wcale jej nie ma, ale od dwóch sezonów ją udaje, no bo trzeba, bo tak założyliśmy, no to wchodzimy to i po prostu to kupujemy. Sam świat wrestlingu jest bardzo ciekawy, ja nie jestem nim aż tak bardzo zajawiony, chociaż przyznam się szczerze, za dzieciaka był taki moment, kiedy miało się takie, no Rey Mysterio to jest kozak.
I cóż, takim luchadorem też możecie być tutaj, ale nie tylko. Mamy bardzo fajne gimmicki, czyli odpowiednik archetypów z kultu czy z jakiegokolwiek innego P B T A. Tutaj mamy te gimmicki, czyli właśnie jaką rolę przyjmiemy za stołem. I R P G ten, jak każdy R P G ma swoje wady i zalety, ale właśnie, bardzo mocno wywodzi się z P B T A, co samo w sobie jest super, bo jeżeli znacie P B T A, to już wiecie, z czym macie do czynienia.
A co mam zmieniać?
Jednak tutaj wchodzą też takie specyficzne zasady, bo jednak mamy tutaj specjalną rolę komentatora, czyli osoby najczęściej, która nie bierze udziału w danym, danej walce, najczęściej z graczy, która będzie dodawała do fabuły, wiecie, tego smaczku, że o, a ten zrobił ten ruch, a ten wywalił tamtego w taki sposób, a tu krzesłem go krzesłem, nie? Klasyczek.
Krzesłem! Krzesłem go!
E, z drugiej strony mamy scenarzystę, czyli mistrza, mistrzynię gry, e, który ustala właśnie najczęściej ustalenia, czyli kto ma wygrać, a kto nie. Wy możecie za pomocą specjalnych ruchów zmieniać te ustalenia, kombinować, zyskiwać w oczach widowni. Wszystko jest ustawione na robienie właśnie tego show, ale właśnie drama poza sceną, poza galami i na gali. I każda sesja w ogóle nazywa się tutaj właśnie tą galą. Do tego właśnie te gimmicki, te archetypy są tutaj bardzo fantastyczne i bardzo różnorodne, ponieważ poza takimi typowymi wrestlerami mamy tutaj także opcje troszeczkę specyficzne i ciekawe pod względem gameplayu. Dlaczego? Słuchajcie, mamy tutaj antybohatera, czyli gościa, który jest dobry, ale niedobry, wiadomo, taki idzie po trupach do celu. Mamy hardcora, ale i są też takie osoby jak typ, który ma się podkładać pod to, żeby inni mogli błyszczeć. Jak wyobrażacie sobie grę typem, który jest zawsze skazany na to, że ma przegrywać i czy się z tym godzi, czy nie? Jest to bardzo ciekawe z perspektywy takiej trochę obyczajowości, trochę właśnie tego grania w klimacie. Bardzo mi się to podoba. Mamy tutaj postać klauna, czyli typiarza, który w sumie nie wygrywa jakoś bardzo, ale jest lubiany, ponieważ rozśmiesza wszystkich. Mamy tutaj także i gościa, który jest uważany za takiego potwora, jest takim mega, mega wielkim typem, którego każdy się boi, ale w prywatnym życiu może taki właśnie nie być, że jest wielki, ale na przykład może być gigantem o delikatnym serduszku i szukać czegoś innego. Każda taka sytuacja, każdy ten archetyp jest całą, całą, całą masą inspiracji i to coś, co w P B T A zawsze lubiłem. I tutaj właśnie pięknie działa. W dodatku pewne z tych zasad, które tutaj są dorzucone, podobnie jak na przykład w takim Monster Hearts, mamy specyficzne własne cechy tego P B T A. Tutaj mamy właśnie te ustalenia. Mamy tutaj y, to, jak bardzo zaangażowana jest publiczność w daną galę, w dane wydarzenia. To, że cały czas musimy dbać o naszą popularność. Bo tak jak w Monster Heartsach mieliśmy te haki na ludzi y, do wymuszania różnych rzeczy, te łatki, tak tutaj możemy na przykład sprawić za pomocą ruchu, że pomimo tego, że jesteśmy ustaleni do przegrania, wcale nie musimy przegrać. I to wszystko robi dramę, dramę właśnie taką Trochę teatralną, trochę improwizacyjną, właśnie takie to wszystko. I nie mówię o teatralności samej sesji, co teatralności sytuacji, którą my odgrywamy na sesji, opowiadamy o niej.
Jako gracz i okazjonalny Game Master WorldWideWrestling od trzech czterech lat jestem w stanie stwierdzić, że ten system daje uczucie, ten feeling wielkich gal. Zwłaszcza jak w kolaboracji z graczami pod historię, rywalizację, te feudy się rozwijają, nadają czasami nawet tempa, którego nikt, na, nawet sam Game Master się nie spodziewa.
Same atrybuty, które tutaj mamy, są bardzo unikatowe, bo są to ciało, to raczej klasyczne, ale poza tym mamy pracę, prawdę i prezencję. Musimy się dobrze prezentować, musimy, a przynajmniej fajnie by było, jakbyśmy się starali nie być zakłamani i pokazywać, że jesteśmy właśnie prawdziwi w tym, co robimy, przekonać ludzi do tego, co robimy. Do tego, do tego jeszcze praca, na ile sobie radzimy z tym wszystkim jako właśnie pracą, oraz ciało, czyli na ile po prostu jesteśmy silni i wytrzymali. Dorzućmy do tego jeszcze pragnienia każdej postaci, czyli jakieś takie ich dążenia, a przykładowe pragnienia to na przykład zemsta, albo zostanie celebrytą znanym dla każdego. I to dążenie też daje nam jakiś taki motyw do grania bardzo fajny.
Gimmiki są zróżnicowane, chociaż z, mo- z mojej perspektywy niektóre gimmiki z pierwszej edycji mogłyby na spokojnie przejść do drugiej edycji, bez problemu. Pierwsza edycja była bardzo rozbudowana, jeśli chodzi o gimmiki. Było tam wszystko. Więc w drugiej edycji rozsądnie zrobili, że skondensowali to, ale na przykład Wasted z pierwszej edycji mógłby na spokojnie przejść do drugiej edycji. Jedyne, co ten, yy, bym się jeszcze przyczepił do tego systemu, to fakt, że niektóre gimmiki są źle zbalansowane, jeśli chodzi o ich istotę. Na przykład hardcore. To nie tylko moja opinia, ale też opinia zaprzyjaźnionych graczy. Jak na hardcore. Osoby, której istotą jest przemoc, walenie wszelkimi meblami, jego czynnik real jest zbyt niski. Jak na start.
Ważny też jest poziom widowni wobec nas, czy jesteśmy ich ulubieńcem i możemy spaść na samo dno, czy może już nikt o nas nie pamięta i wszyscy mają nas gdzieś. Klimat, który wytwarza ta gra, jest naprawdę wyjątkowy. Ja zawsze sobie cenię P B T A za to, że bardzo wiele dziwnych gier w nim powstaje. I mamy takie perełeczki jak WorldWideWrestling właśnie. Ale więcej o tym systemie już być może wkrótce, jak się uda zagrać i nagrać taką sesję na kanał. Na razie chciałbym was po prostu nim zainteresować, ponieważ już niedługo, a w, dokładnie w marcu, ma być zbióreczka na ten system od Stinger Press na Wspierajce. Ode mnie trochę o tym wiecie, być może was zainteresowałem. Trzymajcie się i mam nadzieję, że jakaś część z was będzie chciała jako prawdziwy luchador lub luchadorka pokazać ludziom, gdzie ich miejsce i że żadne ustalenie nie jest ostateczne. Trzymajcie się i do zobaczenia. Zakładamy maski i, jak to mówi Kłas, game on, czy w naszym przypadku czas na galę. Nie mylić z gałą, bo to może bardzo się źle skończyć. Hej!